Jak to jest być pisarką, co można y, zrobić z tą umiejętnością pisania, jak można wykorzystać i jak można dzielić się z, tym, z tą wiadomością, z tą umiejętnością z innymi. Pani nazywa się Anna Onichimowska, jest autorką książek, których być może nie znacie, być może ktoś z Was już przeczytał, zna, będzie mógł się podzielić ewentualnie tym, co wie.
Droga młodzieży, pani Anna Onichimowska przyjęła zaproszenie Biblioteki Publicznej w Zielonkach, bo od wczoraj obchodzimy do piętnastego maja Tydzień Bibliotek. To spotkanie ma na celu właśnie zachęcić Was do czytania i sięgnięcia po, po tą piękną literaturę, której autor wyszła spod pióra pani Anny Onichimowskiej. Może powitajmy brawami.
Razie jeszcze raz dzień dobry. E, już wiecie, jak się nazywam. E, przy, właściwie przyleciałam na ten cykl spotkań z dość daleka, ponieważ od, od jakiegoś czasu mieszkam w Szwecji. Natomiast generalnie mieszkam, mam mieszkanie, urodziłam się w Warszawie i skończyłam studia w Warszawie, polonistykę ze specjalnością literatura dziecięca, ponieważ zawsze bliskie mi były książki dla dzieci. Zdecydowałam się być wolnym strzelcem, czyli od wielu lat mam wolny zawód, utrzymuję się właśnie z wymyślania historii. Ta moja pierwsza powieść nosi tytuł Samotne Wyspy i Storczyk, jest u was w bibliotece. To jest już chyba siódma edycja, co najlepiej może świadczyć o, o jej poczytności. Bohaterem jest osiemnastolatek, który ma na imię Maciek, szuka swojego miejsca w życiu. Zamierza zdawać na Akademię Sztuk Pięknych, mieszka w rozbitej rodzinie, ma dziewczynę, która ma na imię Ewa. Jest to książka pisana z punktu widzenia Maćka, czyli jest narracja pierwszoosobowa. Książka, podobnie jak większość moich, moich książek, niezależnie od wieku, od przeznaczenia czytelniczego, ma otwarte zakończenie. Ja bardzo lubię stosować otwarte zakończenia, ponieważ wychodzę z założenia, że żaden świat się tak naprawdę nie kończy i nie lubię stawiać, stawiać takiej ostatecznej kropki nad i, ale przez te moje otwarte zakończenia wpadam bardzo często w sidła dalszych ciągów. Ponieważ czytam dziewczyny, takiej typowej złej dziewczyny, osobowości skrajnej, zakręconej, która ma kłopoty ze sobą, a świat ma kłopoty z nią, jako, jako sektę szczególnie groźną, ze względu na to, że ma mafijne struktury. Jest to rodzaj państwa w państwie z własną policją, z własną służbą zdrowia, również z własnymi zakładami leczenia narkomanów, stąd, stąd takie dosyć naturalne przejście między właśnie pierwszą częścią książki a, a drugą.
Zwy-, bardzo często sekty werbują swoich członków na, pod pretekstem rozmaitych szkoleń marketingowych. Każdemu z nas zdarza się być w dołku, zdarza się być, zdarza się mieć poczucie osamotnienia. Sekty to wykorzystują, szafując taką frazeologią: nigdy nie będziesz sam, zawsze będziesz z nami, będziemy twoją, będziemy stanowić jedną wielką rodzinę. Właśnie to słowo rodzina się bardzo często powtarza. I stąd ja tą swoją sektę, tą, o której piszę, nie nazwałam jej scjentologami, ponieważ no, niechybnie miałabym procesy, byłabym narażona na procesy, tylko moja sekta nazywa się, jest to sekta o nazwie Rodzina, chociaż jest mnóstwo, mnóstwo e, e, takich drobnych informacji, które jednoznacznie wskazują, o kim i o jakiej sekcie piszę. I wreszcie trzecia, trzecia powieść, która ten cykl zamyka, czyli Demony na smyczy. Może krótki fragment. Popularne nawiązywanie w tej chwili przyjaźni, znajomości przez internet. I ile jest rozmaitych portali społecznych, towarzyskich, randkowych i tak dalej, i tak dalej. No i jest to znak czasu, ja się przeciwko temu nie oburzam, natomiast w tej książce zalecam bardzo daleko idącą ostrożność, ponieważ tak naprawdę nigdy nie wiemy, kto jest po drugiej stronie sieci. Można się w dowolny sposób kreować, można zmieniać zdjęcia, można zmieniać to, co informacje, które o sobie podajemy. Można to robić dla żartu, ale no, czasami to się dzieje w zupełnie innych celach. Może przeczytam krótki fragment z Demonów. W dniu, kiedy Hanka miała spotkać się z Andrzejem, chłopak telefonicznie odwołał randkę. Była pewna, że to jakiś pretekst i że więcej się nie odezwie. Poczuła zawód i ulgę jednocześnie. Tymczasem rano niespodziewanie zadzwonił, jeszcze zanim zdążyła wyjść do szkoły. Stęskniłem się, przyjdziesz wieczorem tam, gdzie zwykle, to znaczy koło kolumny, zbąkała oszołomiona. Dokładnie. Strzelimy sobie piwko, a potem pokażę ci, jak mieszkam. Spodoba ci się, zobaczysz. Bardzo lubię krótkie opowiadania, szybkie puenty i uważam, że opowiadanie jest takim, taką idealną formą na nasze szybkie czasy. Książką, która jest, która jest mi bliska, zresztą dostała kilka nagród ważnych, jest dziesięć stron świata. Jaki jest klucz? To jest zbiór opowiadań, dziesięć opowiadań, pięć portretów dziewczyn, pięć, pięć chłopców. Wszyscy bohaterowie mają piętnaście lat i każdy z nich urodził się i mieszka w zupełnie innym kraju. Chodziło mi o to, żeby wam pokazać, jakie to może być różne mieć piętnaście lat, że to zależy również, gdzie się urodziliśmy, a, a więc wszelkie uwarunkowania prawne, kulturowe, cywilizacyjne i tak dalej, i tak dalej.
Ja bardzo dużo podróżuję, bardzo dużo. Podróże są takim moim sposobem na życie. Nie we wszystkich tych krajach byłam, ale w większości byłam. Książka, która była dla mnie, przyznaję, szczególnie trudna do napisania. Szukałam problemów charakterystycznych dla właśnie danych obszarów kulturowych, czasami takich, które na innych obszarach w ogóle nie występują.
Czego na przykład trzeba zacząć, y, żeby zostać pisarzem y, odnoszącym sukcesy jakiekolwiek y, i na czym się trzeba wzorować?
To znaczy, zanim się odniesie sukcesy, trzeba zacząć pisać, prawda?
Tak.
Czyli, <laughs> czyli no, droga do sukcesu jest, jest drogą, jest drogą zwykle długą, chociaż oczywiście zdarzają się takie ewenementy, że Dorota Masłowska napisała pierwszą książkę mając lat osiemnaście i od razu odniosła spektakularny sukces. Tak, słucham?
Czy pisanie takich książek to jest ogólnie proste i przyjemne, czy bardzo trudne?
To znaczy, powiem, powiem szczerze, że łatwe nie jest. Nie będę, nie będę udawała, że to jest łatwa praca. Szczególnie jest to praca właściwie, no po pierwsze polegająca na wykreowaniu jakiejś nowej rzeczywistości. Bardzo duży problem mają właściwie wszyscy pisarze z koncentracją, z tym, żeby, żeby się znaleźć całkowicie w świecie, w świecie przedstawionym.
Wspomniała Pani, że mieszkała Pani w Finlandii. Co Panią tam zauroczyło w ogóle i kto?
Nie, no właśnie byłam, byłam w związku z tym, z tym, z tym fińskim pisarzem Stopem, tak.
Z Tomem, tak?
Przez kilkanaście lat, ale już nie jest.
A krajobrazy?
A krajobrazy przepiękne, przepiękne.
O drogi nasz gościu, myślę i myślę, odkąd zjadłem śniadanie, jakie mądre mogę ci zadać pytanie. Myślałem coś o życiu lub o filozofii, gdy nagle pytanie przemknęło jak kometa: czytała pani Świat dysku Terry'ego Pratchetta? A może pytanie zadam, nim mi się w głowie zgubi, którą swoją książkę pani najbardziej lubi? A może, drogi gościu, będziesz zaskoczonym, gdy spytam, który autor jest pani ulubionym? I już mi następne pytanie w głowie bzyka, jakiego pani lubi, proszę pani, muzyka? Lecz nic nie wymyśliłem, choć myślę o tym od rana, więc pytam, czytała pani Zwiadowców Johna Flanagana? Coś dziwne mi te pytania wychodzą, może inaczej spróbuję. Może po prostu zapytam, jak pani się u nas czuje?
Czuję się super, bardzo dziękuję. Brawa dla autora.